No to wybieramy się do Loch, Loughcrew, interesującego miejsca. Kolejny neolityczny grobowiec w Irlandii, troszkę mniej znany, żyjący w cieniu Newgrange. No to jedziemy. W drodze na Loughcrew prowadzi taka oto malownicza ścieżka. Loughcrew to megalityczny grobowiec korytarzowy, którego powstanie datuje się na lata trzy tysiące pięćset do trzy tysiące trzysta przed narodzeniem Chrystusa. Loughcrew jest jednym z czterech grobowców korytarzowych na terenie Irlandii. Grobowiec został odkryty w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku przez Eugena Conwell, kiedy przybył tutaj w, w celach piknikowych. Na nowo, to, to miejsce na nowo zostało odkryte w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku i jest, a stało się atrakcją turystyczną, choć wciąż żyje w cieniu Newgrange. Przy dobrej pogodzie ze wzgórza widać góry Cooley, Mourne w Irlandii Północnej, a także Slieve Gulliona, góry pas gór Wicklow. A ja dziś mam wyjątkowe szczęście, bowiem mogę zobaczyć mm, ikoniczną górę z hrabstwa Sligo, Benbulbena. Loughcrew pełniło funkcję pochówków, rytualnych modłów, ale także miejsca, gdzie ludzie zbierali się wspólnie, aby czcić pamięć o przodkach, świętować Nowy Rok, a także oddać hołd Matce Ziemi. To, to trzeba przyznać, że to miejsce to istny raj dla archeologów. Właśnie wchodzę na kolejny wzgórze. Tutaj właśnie Był... Ho, tutaj właśnie był, jak widać, korytarz, którym można było przejść. To było wszystko najprawdopodobniej zasypane kamieniami. A tutaj jeden z właśnie z takich przykładów, właśnie kamienne ozdoby wykute, hmm, użyję takiego słowa, że wykute tutaj w skale, w kamieniu, wciąż trzymają się bardzo dobrze pomimo tego upływu czasu. No myślę, że ktoś o nie dba, ale tutaj proszę, tak to mniej więcej wyglądało. Możemy sobie pomyśleć, że to były, te, były takie podobne kolory. No i jest tego znacznie więcej na całym terenie, ale niestety część tych rzeczy jest po prostu, znajduje się na prywatnych terenach i właściciele nie pozwalają ich zwiedzać i eksploatować. O, tam jest kolejny jakiś kopiec. No mnóstwo tego było w, w tym okresie, także miejsce interesujące. I tak jak wspominałem, żyje troszkę w cieniu Newgrange, ale może to i dobrze, bo ściągają tylko ludzie, którzy są naprawdę zainteresowani czymś. Tutaj ten główny kopiec. Zaraz pozwolę sobie dotrzeć do, do wejścia. Tutaj właśnie jest wejście, można tam wchodzić. Zresztą można, no pewno wybrańcy mogą tam wchodzić, ale tutaj jest podobne zjawisko jak w Newgrange, że również e, tutaj akurat w, w marcu i chyba w, we wrześniu e, wpada słońce do środka. Zresztą odbywają się tutaj takie jakby festyny, e, kiedy dochodzi do tych e, przesileń. Legenda mówi, że wiedźma, która chciała rządzić Irlandią, musiała wykazać się niezwykłą siłą. Dlatego urządzono konkursy. Wiedźma musiała skakać ze wzgórza na wzgórze, trzymając mnóstwo kamieni. I podczas jednego z takich wyzwań jedna z wiedźm upuściła kamienie. Tak oto doszło do powstania tych kamiennych kopców.
Loughcrew to nie tylko megalityczny grobowiec, ale także inna atrakcja. Ogrody Plunketów. Park, w którym e, też miała miejsce siedziba rodów Plunketów, e, normandzko-angielskiej rodziny, e, z której to, której najsłynniejszym chyba członkiem tej rodziny był Oliver Plunkett, święty i męczennik, a także patron Irlandii. I właśnie zmierzam do ruin, gdzie ruin kościoła i rezydencji Plunketów. Zaraz tutaj uda mi się podejść. O, właśnie jest informacja o, o męczenniku. O, proszę. Tutaj groby i ruiny oczywiście kościoła, bo jakżeby inaczej. Wszystko z kamienia. Ród e, tak naprawdę Plunketów stracił tą rezydencję za czasów Olivera Cromwella. Musieli się stąd wynieść, ponieważ Oliver Cromwell nie był wielkim fanem Irlandczyków, a przede wszystkim wyznawców wiary katolickiej. Dodajmy, dodam tego, że ten Oliver Cromwell, ten <laughs> często ha, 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 bohater e, angielski, Lord Protector, był bardzo brutalnym człowiekiem. Wyrżnął całe miasto Drogheda. No, widać, że ród był zacny. Wielkość kościoła wskazuje na to, że e, ród Plunketów był zacny i, za, i zamożny. Czy tutaj można się wspiąć? Spróbuję się wspiąć. No, proszę ja was, wyżej, wyżej już nie mogę, ale takie oto są widoki. No moi drodzy, trafiłem w miejsce, gdzie można natknąć się na wróżki.
Z bajek. Hmm. Ciekawe, czy spełniają życzenia, bo ja kilka mam. Halo, jest tam kto? Halo, przyszedłem z życzeniami. Halo, no chyba nie ma. Wszystkie gdzieś się zmyły, pewno się wystraszyły. Albo spełniły swój limit życzeń na dziś, bo jest tu mnóstwo dzieci, rodzin, więc kto wie, może już życzenia są spełnione na dziś. No. Mam pecha. Mus- następnym razem muszę tu przyjechać z samego rana. Jeśli spodobała Ci się moja dzisiejsza wyprawa, zachęcam do tego, aby dać łapkę w górę. Zasubuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Zostaw komentarz. No i oczywiście, jeżeli interesujesz się Irlandią i tym, co dzieje się w mieście Dublin, zachęcam do tego, aby odwiedzić na Facebooku stronę Mikroblog z Dublina. Posiadam również drugą stronę Hrabia Eryk. Tam stricte poświęconej jest mojej działalności YouTube'owej.